No cześć, Wujek Czarek wita Was na swojej chacie, na swoim kanale, a nuż się uda. Dzisiaj porozmawiamy o kilku najtrudniejszych scenach intymnych w życiu wujka Czarka. Będzie intymnie. Także koleżanki, moje aktorki, o których będę mówił, z góry, przepraszam, z góry, czyli stamtąd. Oglądajcie. Zaczynamy!
No miziaj mnie.
Dobrze, że ten odcinek nazywa się Najtrudniejsze sceny intymne. Nie ma łatwych scen intymnych. Słuchajcie, dlaczego się nazywają intymne? Bo naprawdę są intymne. No wyobraźcie sobie, że obcy ludzie przychodzą na plan, rozbierają się, kładą się do łóżka i udają, że im jest dobrze. Jak to jest pełno ludzi dookoła. Wszyscy się gapią, jeden trzyma tyczkę mikrofonu, drugi ustawia światło, trzeci siedzi za kamerą i wszyscy mają to w dupie. Wszyscy tylko patrzą, czy światło ci się dobrze układa, czy cię dobrze słychać, czy wszystko mieści się w kadrze. Nikt nie patrzy na to na planie, czy oni coś ze sobą, coś, jakieś fluidy. Nie ma nic takiego. To wam właśnie, patrzący na tę scenę, ma się wydawać, że tak jest. Ja na szczęście mało miałem takich scen intymnych, więc praktycznie o wszystkich wam opowiem dzisiaj. A co, a jak? No powiem tak, pierwsza scena intymna spotkała mnie w Pograniczu w ogniu, w moim debiucie serialowym. Pogranicze w ogniu. Miałem wtedy 24 lata i miałem scenę intymną z Beatą Paluch. Pozdrawiam panią Beatę Paluch, aktorkę z Krakowa. Pani Beata Paluch, piękna kobieta, była praktycznie w moim wieku wtedy, ale była już żoną pana Edwarda Lubaszenko. Tak, tak, taty Olafa Lubaszenko. A my z Olafem w Pograniczu w ogniu gramy dwie główne role. Ja bardzo tę scenę przeżywałem. Paznokcie miałem elegancko, wiesz, wypielęgnowane i jedno, i drugie, i trzecie, i czwarte. I bielizna czysta, wszystko, żeby był tak, i zęby umyte, zero papierosów. No skąd, broń Boże, nie wolno palić papierosów. I przychodzę taki tego, wchodzę do garderoby, tam już pani Beata była na planie, gdzieś tam kątem oka widziałem jej prywatne rzeczy, czyli ona jest, nie wiem, w szlafroku czy w czymś. Matko Jezusowa, zacząłem się pocić pod pachami, na karku, wszędzie, ze strachu. I Olaf to widzi, mój przyjaciel.
Mówi, Cezary, mówi, Cezary, Olaf mówi tak, Cezary, że tak się boisz. Ja mówię, no Olaf, mam scenę intymną. To co? Ja mówię, no jak to co? Do łóżka idę z obcą kobietą. A on mówi do mnie, jaką obcą? Przecież to moja macocha. <laughs> I tak mnie rozbroił, że praktycznie potem, no już było łatwiej, chociaż nie do końca. Pamiętam, że no wchodzę na plan, stoję w tych majtkach i pani Beata jest już w łóżku i mówią, no proszę bardzo. No, ja tak się położyłem tak praktycznie nad panią Beatą i tak se leżę i tak wypadałoby się przywitać. I ona pierwsza jakoś się zreflektowała, mówi, dzień dobry, mówi, Beata jestem, tak mi rękę, to ja do niej mówię, Cezary, no, pierwsze koty za płotem. No i reżyser mówi, no to proszę bardzo. No i ja wtedy mówię, a to co ja mam robić? No i cała ekipa w śmiech. I mówią, to jak pan się dowie, no to może ten. Wszyscy zaczęli się śmiać. Mówią, no wiesz, no musicie tutaj, jest napisane w didaskaliach, no kochają się, no więc coś sobie wymyślcie tam, no zamarkujcie, no tak, żeby ten kamera coś tam ucieknie na obraz, to zawsze tak było w tamtych czasach. Tu się zaczynają całować, wszyscy czekają na momenty przed telewizorem, a kamera jebut i pokazuje obrazek jakiś, bracie. To mnie zawsze wpieniało w filmach. Generalnie, ale te sceny się bardzo, bardzo słabo, słabo kręci. To pamiętam tę scenę, więc z panem Beatą potem się poznaliśmy i ten jakoś tam nawet pocałunki jakieś udawaliśmy i markowaliśmy, ale cały czas miałem z tyłu głowy, że to macocha Olafa. Najwięcej scen erotycznych, intymnych miałem w filmie Nic Śmiesznego. Nie wiem, czy pamiętacie. I to było coś strasznego. Scena erotyczna z palcem koleżanki, scena erotyczna, gdzie tam czapką mnie scena erotyczna, że tylko włożył, wyjął.
Zdejmij go.
Nie mogę. Nie mam fryzury.
O Jezu, źle powiedziałem. No wiecie, o co chodzi, no, że tak szybko, no nie. To był film składający się wyłącznie ze scen erotycznych, no bo ten facet szuka kobiety swojego życia. To było strasznie upiorne, pamiętam. Bo no, na jednym, zobaczycie w scenie erotycznej w filmie Nic Śmiesznego, że dziewczyna wzięła sobie moją rękę i używa jej. I to nie tak jest. Potem była kamera na mnie i reżyser mnie ciągnął za rękę i mnie tak tego pociągał, a ja tu mówiłem sobie w duchu monolog wewnętrzny. Jak to do mnie dotarło, to po prostu zacząłem się śmiać, nie mogliśmy tego zagrać. Ja mówię, że to jest absurd.
A ludzie jednak mają tę iluzję, że między nimi coś iskrzy, no nie? Oczywiście jest taki moment niewygodny, kiedy widzisz koleżankę nagą. Ja mam to do dziś, że odwracam wzrok. Automatycznie mi ucieka wzrok. Ostatnio nawet miałem coś takiego grać, że mam patrzeć na koleżankę, która jest roznegliżowana i odruchowo mi uciekało. Tak jestem po prostu, umówmy się, dobrze wychowany. Nigdy nie podglądałem, chociaż to podobno było fajne. Koledzy opowiadali. Scenę erotyczną miałem taką najbardziej poważną. Aha, jeszcze z tego, z Nic Śmiesznego, ojeja. Słuchajcie, tam była taka jedna scena, której się krępowałem chyba najbardziej, mimo że ona nie była taka cielesna, ale to było coś takiego, bo mi się bardzo podobała aktorka. Była taka dziewczyna, modelka, aktorka, której podpalam włosy niechcący. On tak po prostu jemu się podoba. I rzeczywiście koło mnie w rajstopach, z gołymi piersiami siedziała, czy klęczała, ona taka była jak syrenka warszawska, tak upozowana. Miała taką perukę specjalną zrobioną, że mogę jej podpalić, no nie? I ja pamiętam, że ona była tak piękną kobietą w ogóle i tak pięknie upozowana, wyglądała jak jakaś piękna rzeźba niepowtarzalna. Miała idealne proporcje, fantastyczne ciało. No i to jest ta scena, że on właśnie się jej bardzo wstydzi i ona chce ognia i on jej daje, bo nie może patrzeć na nią, jest taka piękna, bo się boi, że spali się w blokach. No i podpala jej włosy, nie? I potem wymyśliłem taki numer już na bliskim planie, że on chce jej zgasić, to robi tak dmucha. No a właśnie jak dmuchasz w mały płomień, to on jest coraz większy, nie? I tak no.
Nie mogę spojrzeć na nią, bo na pewno jest taka bombowa, że od razu zmięknę. Muszę być twardziel.
Masz ognia? Mogę cię prosić o ognia?
Nie, nie mogę spojrzeć teraz na nią rozebraną, bo się zgotuję. Spalę w blokach. Nie spojrzę na nią, bo się spalę w blokach.
Taka głupkowata scena śmieszna, ale rzeczywiście powiem wam, jak se przypomnę tę panią, którą serdecznie pozdrawiam, no to I tu przełknął ślinę. Najbardziej taka dziwna dla mnie scena była, taka fizyczna, była w filmie Wirus, gdzie w pół filmu to bracia, ja byłem bracia i siostry, w pół filmu grałem w trwałej i z brodą, no jakiś absurd. Kleili mi to, ja nienawidzę tego. I tam miałem scenę z Pauliną Młynarską. Mocna scena była. Była normalnie scena, że kamera, jakby z punktu widzenia węża, bo ona miała węża w domu. Taki pomysł był fajny. I ten jakby wąż patrzy na nas, na ludzi kochających się na tym, no na tapczanie, na wersalce, na łóżku. No w każdym razie. I ta kamera była bardzo nisko ustawiona. Darek Panas był za kamerą, pozdrawiam cię, Darku. I tak jechał, a myśmy wymyślili całą choreografię do tego. Do tego ujęcia. Choreografia polega na tym, że tu mieliśmy głowy, kamera tu, to my tam niby, że w tych pocałunkach się przekręcamy, potem dalej opadamy, tutaj szczytujemy, cokolwiek to znaczy, ale można na filmach zobaczyć, jak to wygląda. I opadamy na poduszki, o, i koniec. I tu kamera się zatrzymuje. Trwa to, ja wiem, długo, 30 sekund, może 40. Cała choreografia. Pocisz się przy tym, wymemlasz, fuj, okropne. W każdym razie trzeba to zrobić. I tam był jeden newralgiczny, newralgiczny moment. I Darek Panas, który, tak jak wam mówiłem w tamtych czasach, to było tak, że tylko ten gość widział w kamerze. Nie było podglądu na planie. No i tak jedziemy, ten pierwszy dubel zrobiliśmy, o, szczytowanie, i tego. I no jak Darek, on mówi, miałem wrażenie, że jak jest ten róg, jak zmieniacie pozycję, Czarek, to widać, że ten. Co widać? No widać, że to jest niemożliwe, że jest taki ostry seks, bo nie ma czym, bo widać to twoje nie ma czym. A ja mówię, aha, no to co mamy zrobić? Tak będę tu przejeżdżał, później się przekręćcie, żeby ominąć twoje to intymne miejsce, bo widać, że nie ma czym. Ja mówię, okej, dobra. No odpoczęliśmy chwilę z Pauliną, napiliśmy się herbaty. Drugi dubel, przypomnieliśmy sobie tę choreografię, ty mi tak, tu ja tego, a ja ten, a ja tu, a ten. To tak wygląda, no niestety, sorry. Tam nie ma nic z intymności. To jest po prostu, traktujesz kobietę jak rekwizyt, masakra, a ona ciebie. <laughs> Czyli normalnie, jak w życiu. No i drugi dubel. Mówi, jak Darek, wiesz co, chyba było teraz dobrze, ale zróbmy trzeci na wszelki wypadek. Znowu przerwa tego. Trzeci, super. Nigdy ta scena nie weszła do filmu. Bo jak wywołano materiał, puszczono to na ekran, za każdym razem jest zajebisty numer. Facet robi kocha kobietę maksymalnie, a tam jest, wiesz, indoor. Także to jest po prostu masakra. Jak ktoś kiedyś znajdzie te taśmy i to poklei, no to może być duży wstyd dla aktora. Póki co ja wam opowiadam to w tajemnicy, nie rozpowiadajcie tego nikomu. Po co? Zawsze byłem męski. Ale najlepiej, przysięgam wam, najlepiej lubiłem grać sceny intymne z Kasią Figurą.
To już? To wszystko, na co cię stać?
Mam w zanadrzu jeszcze sztuczkę z tym.
To siara. Kryj się, bo cię zabiję.
Katarzyna Figura jest aktorką absolutnie świadomą. Ona absolutnie świadomie wie, o czym jest scena. U nas zawsze była współpraca. Było to, że wiadomo było, że my traktujemy swoje ciała w tym momencie jako narzędzie, jako pewien rodzaj rekwizytu z pełnym szacunkiem i w ogóle się siebie nie ja się w ogóle Kaśki nie krępowałem, ona też miałem wrażenie, że mnie nie. I w filmie I Love You te sceny wyszły bardzo fajnie i kompletnie nie sprawiały mi przykrości.
A to nic, co to było?
Jak to co?
Nie miałam tego nigdy.
O, Gosiu, proszę cię.
Bo sceny intymne sprawiają aktorowi i aktorce przykrość, bo są obnażające. Są dla nas wewnętrznie, nas tak brudzą, można powiedzieć. A z Kaśką tego nie miałem. Z Kaśką zawsze było profesjonalnie, w tych scenach zawsze o coś chodziło. Nie było żadnego marginesu, niedopowiedzenia, wulgarności, czy czegoś tak, czy absmaku pewnego. Nie. To było zawsze czysto profesjonalne. Za to cenię tę aktorkę i będę cenił zawsze, Kasiu, naprawdę. Nie tylko w tych scenach jesteś the best. I ostatnia moja historia erotyczna. Więcej nie mam, jak słowo honoru. Nie będzie drugiego odcinka. Wybaczcie mi. Z Anią Przybylską był ten problem, że mieliśmy cichy układ, że ja nagość Ani będę zasłaniał. Tak. No oni wtedy byli tak zakochani ze swoim Jarkiem w sobie, niesamowicie, no po prostu. A Jarek cywil. Wiesz, co znaczy cywil w naszych ustach? Że spoza branży. Bo jak masz, nie wiem, jak aktorka ma męża aktora, no to nie wiadomo, wiedzą jedno i drugie wie, o co chodzi i nie ma tam jakiejś tam specjalnej zazdrości, jeżeli ktoś z nich ma scenę intymną, bo wiadomo, że to tak wygląda ten zawód. Ale jak się ma drugą osobę, czyli męża albo żonę tak zwanych cywilów i się ma takie sceny, to dla tej drugiej strony to jest bardzo nieprzyjemne. Więc ja byłem cichym sprzymierzeńcem Anki, która specjalnie dla swojego ukochanego chciała zachować swoje wdzięki i zasłaniałem ją. A ponieważ reżyser Bromski często na planie rozmawiał przez telefon, to myśmy szybko robili duble z Arkiem Tomiakiem Jest taka scena, że tacy zakochani leżą, a ja jej tu po chamsku trzymam rękę, żeby nie było piersi widać. No i jak mnie reżyser za to zrugał. To ja po to biorę przybylską, piękną kobietę, żeby jej cycki zasłaniał. No ale stało się, zasłoniłem, za co bardzo serdecznie wszystkich Państwa przepraszam.